Dobra, raz na zawsze rozwieję wszystkie wątpliwości. Dzieci mają zabawki. Zabawki. O, proszę bardzo. Zabawki, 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 zabawki. Na górze też mają ich sporo. Mała teraz je śniadanie. Teraz co mówiłam, czyli multum zabawek w szafie. Więc tak, jak widzicie, dzieci mają zabawki i szczerze mówiąc, powiem Wam szczerze, że ja nie, nie rozumiem ogólnie tych ludzi. Oni zawsze szukają wszystkiego, żeby się tylko czegokolwiek przyczepić. Nie rozumiem, dlaczego nie chcecie uwierzyć, że jestem dobrą mamą, <laughs> zajmuję się swoją córeczką najlepiej jak potrafię, bo kocham ją najbardziej na świecie. I nie, nie pokazuję po prostu e, większości mojego życia, bo uważam, że małej należy się jakaś prywatność i nie będę jej postować za każdym razem po prostu, czy ja jestem z nią e, na dworze, e, czy nie wiem, po prostu będę się z nią bawić, e, grać w piłkę czy coś, e, czy nie, tego nie będę pokazywać. To jest e, moje życie, mam multum czasu. Jako influencerka mówiłam, mam multum czasu, żeby spędzać z małą, spędzam z małą czas, mała też ma kontakt z innymi dziećmi, bo Karolinka ma dzieciaki, jakby Karolinka wróci, będą się razem bawiły, często też się bawią na podwórku. A żeby nie było, to jest podwórko, mają tam dużo miejsca, tu jest huśtawka. I tak, e, radzę się zająć e, swoimi dziećmi, jeżeli je macie, a, a do mnie się po prostu nie wtrącajcie. A pozostałych widzów pozdrawiam i kocham.